Cześć, dzisiaj w cyklu CRM Out of the Box chciałbym pokazać Wam funkcjonalność segmentów w systemie Dynamics 365 Marketing. Chciałbym pokazać Wam, jak łatwo pogrupować sobie, jak łatwo stworzyć segmenty naszych kontrahentów, jak łatwo wyciągnąć z bazy danych informacje o naszych kontrahentach, tak aby umieścić ich w odpowiednich grupach, na podstawie których będziemy później prowadzić komunikację, czy to marketingową, czy komunikację sprzedażową. Po zalogowaniu się do systemu widzimy, że jedną z głównych czynności, które sugeruje nam Dynamics 365 Marketing, jest określenie odbiorców, także mamy tutaj przycisk tworzenia segmentu. Ja w ten przycisk sobie kliknę. Jedna tylko uwaga, ten przycisk przenosi nas do tworzenia segmentu dynamicznego, od czego zaczniemy. W drugim kroku zajmiemy się również pokazaniem, jak funkcjonuje segment statyczny. Także w tym momencie klikam sobie utwórz segment, system utworzy mi okienko wyboru szablonu segmentu. Także proszę zauważyć, że pierwsze to, co możemy sobie zrobić, to jeżeli wcześniej przygotowaliśmy sobie już jakąś segmentację, przygotowaliśmy już sobie jakiś szablon grupy docelowej, założeń logicznych tej grupy docelowej, to możemy go tutaj zachować, możemy później go wybierać i powtarzać te kolejne grupy docelowe, wybierając właśnie taki szablon. Natomiast my w tej chwili pominiemy ten szablon segmentu, utworzymy sobie grupę docelową od nowa. Proszę zauważyć, że mamy tutaj bardzo prosty designer, mamy tutaj trzy możliwości dodania sobie bloku zapytań, bloku zachowania bądź bloku segmentu. Jeżeli chcielibyśmy stworzyć taki bardzo firmograficzny czy demograficzny segment, wybieramy sobie blok zapytań. No i na przykład w moim tutaj wyświetlanym systemie mamy kontakty. Możemy wybrać sobie dowolny atrybut z kontaktów. Najbardziej klasycznym jest adres e-mail. Możemy wybrać sobie wszystkie kontakty, które zawierają dane w naszym systemie. To oczywiście będzie bardzo generyczna, ogromna grupa, nie jest ona bardzo szczegółowym segmentem, no ale będzie zawierała wszystkie kontakty zawierające adres e-mail. Tak, czyli w momencie, kiedy zapiszę sobie taki segment wszystkich kontaktów zawierających adres e-mail z takim konkretnie zapytaniem, system po aktywacji tego segmentu będzie w stanie wyświetlić mi wszystkich dopisanych do mojej bazy danych kontrahentów zawierających konkretne informacje, w tym przypadku adres e-mail. I proszę zauważyć, że jeżeli segment przeszedł pomyślnie kontrolę błędów, mamy aktywację 169 członków, jestem w stanie sobie szybko podejrzeć wyewaluować, które to kontakty z mojego systemu trafiły do takiego segmentu. Specyfiką tego segmentu dynamicznego jest oczywiście to, że za każdym razem, jak wpiszę nowy kontakt i ten kontakt będzie zawierał adres e-mail, on automatycznie trafi do tego segmentu, także ten segment będzie odświeżany na bieżąco, nie będę musiał nic już robić. Jeżeli zechcę tę grupę wykorzystywać w późniejszej komunikacji marketingowej, nie tylko teraz, po wyklikaniu tej grupy, to automatycznie system będzie w stanie mi te informacje odświeżać. Oczywiście możliwości jest więcej, jeśli chodzi o taką segmentację. Ja sobie w tej chwili wejdę w tryb edycji tego segmentu, mogę dodawać tutaj bloki zachowań, czyli na przykład łączyć te kryteria, że nie tylko są to kontakty, które zawierają dane w przypadku adresu e-mail, ale są to kontakty, które klikały jakieś moje wiadomości e-mail, odpowiadały na ankietę, odwiedzały jakiś konkretny formularz, otwierały ode mnie wiadomość e-mail i tak dalej, i tak dalej. Tych możliwości tutaj jest bardzo dużo. Możemy tworzyć sobie naprawdę wyspecyfikowaną, bardzo szczegółową grupę odbiorców na podstawie tych zdarzeń behawioralnych, łącząc je z danymi demograficznymi, firmograficznymi, czyli wszystkim, co mamy w bazie danych. To naprawdę pozwala na bardzo, bardzo szczegółowe poselekcjonowanie, pogrupowanie, taki sposób, aby ta nasza komunikacja, którą będziemy prowadzić za pomocą narzędzia marketingowego, naprawdę trafiała do szczegółowo wybranej grupy odbiorców. To jest segment dynamiczny, czyli tak jak mówiłem, te wszystkie dane będą odświeżane automatycznie. Plusem, zaletą tego rozwiązania jest to, że za każdym razem, jak ktoś wpadnie do tego kryterium, które tu sobie określiliśmy, system będzie automatycznie brał taką osobę pod uwagę we wszystkich rozpoczętych kampaniach. Natomiast często jest tak, że nie potrzebujemy tej dynamicznej funkcjonalności, chcemy mieć zawężoną grupę odbiorców i do tej grupy odbiorców naszą komunikację kierować. W takim przypadku interesuje nas segment statyczny. Ja sobie zapisuję w tym momencie aktywny segment i przejdę do tworzenia segmentu statycznego, czyli na liście aktywnych segmentów wybieram sobie nowy segment statyczny i po otwarciu takiego okienka szybkiego tworzenia segmentu statycznego wybieram sobie zapisz, zamknij. System otwiera mi bardzo podobną formatkę, natomiast w tym przypadku jestem w stanie sobie dodać ręcznie konkretne osoby z mojej bazy danych. Po kliknięciu takiego przycisku przeszukuję sobie tę bazę danych, bądź dodać według zapytania konkretne osoby i w tym przypadku znowu otwiera mi się znany już Państwu logiczny kreator zapytań, aczkolwiek tutaj w tym przypadku, jeżeli dodam sobie wszystkie kontakty, tak jak zrobiłem to poprzednio, które zawierają adres e-mail, To proszę zauważyć, że on zrobi mi dokładnie to samo. Będę w stanie dodać wszystkie do tego segmentu. Aczkolwiek ta lista będzie absolutnie statyczna. Te 169 osób, które trafią teraz do tego segmentu, analogicznie tak jak w przypadku mojego segmentu dynamicznego, nie będą nigdy odświeżone, dopóki ja sam tego nie zrobię i jeszcze raz nie stworzę tej kwerendy, nie dodam tutaj informacji, bądź sam ręcznie z palca wpiszę kolejnego kontaktu do tej grupy statycznej. Dlaczego te grupy statyczne są przydatne? No oczywiście mamy takie korespondencje, które wysyłamy je tylko jednokrotnie, nie robimy tego wiele razy. W takiej sytuacji przydatny jest segment statyczny. Segmentacja bardzo prosta, bardzo szybka. Jesteśmy w stanie stworzyć naprawdę zaawansowane kwerendy, kombinując nad zapytaniami demograficznymi, firmograficznymi oraz behawioralnymi. Pozwala to na naprawdę szczegółowe selekcjonowanie informacji z naszej bazy danych o kontrahentach, kontaktach i klientach potencjalnych.